Nie no. Potrzebuję dobrego prowiana. Lepszego, niż nie <grymne>

o co chodzi. A wyście może w sprawie ogłoszenia, mistrz Wiedźmiński? To ty masz problem z jakimiś hałasami na cmentarzu? Tak, tak! Wygląda na to, że tylko ja. Nikt inny się nie pofatygował, żeby się tym zająć, a, a hałasy wszyscy słyszą. Byłem z tym u gwardii książęcej. Podobno nic nie znaleźli, ale kto ich tam wie, czy, czy w ogóle szukali. To co mam zrobić? Sam się po cmentarzach szwendać. No dobra. Ile za to dostanę? A ile? Byście chcieli? Ha? Za dużo. Chyba tyle nie mam. Może jakaś świąteczna zniżka z okazji turnieju. Zgoda. Zajmę się tym. Były jakieś ofiary? Albo zaginął ktoś ostatnio w okolicy? Czy to tylko hałasy? Nie, nikomu nic się nie stało na szczęście. A, a co, myślicie, że to może być jakiś potwór? Może, ale nie musi. Równie dobrze mogą to być hieny cmentarne albo jakiś bezdomny. Przekonamy się. Sam już nie wiem, co gorsze. No nic. W, w każdym razie ruszajcie, Mistrzu. Nie słyszę żadnych hałasów, ale może warto się rozejrzeć. Hotelki, resztki jedzenia. Oh, hałaśliwa impreza. Nie, to chyba nie to. Jakieś ślady? Zgnieciona trawa i... Mm. majtki. Chyba nie o takie jęki chodzi. To może być robota hien z mentalnych. ale i tak trzeba poczekać do wieczora, żeby to sprawdzić. Znowu ktoś się tłucze. Hałas zdaje się dobiegać z katakumb. To stąd dochodzą te hałasy. Nikogo nie ma. Nie wygląda to też na leże baby cmentarnej. Roztrzaskane naczynie, jakby ktoś cisnął nim o ścianę. Louis de Corentin odszedł w dniu wspomnienia świętego Dyzmy. Hmm, to mniej więcej wtedy zaczęły się miałaś. świeże. Pogrzeb był niedawno. Hmm. To nie może chodzić o hieny cmentarne. Bo na pewno by nie zostawili złoconego wazonu. Tu spoczywa Margot de Corentin. Nie ma śladów potworów ani hien cmentarnych. Lekki bałagan i tyle. Może to jednak nie tu. Dziwne. To nie może chodzić o hieny cmentarne. Na pewno by nie zostawili złoconego wazonu. Niemożliwe. A wyraźnie dochodzi z tego grobowca. Hmm, coś tu jest nie tak. Trzeba się tu gdzieś zaczaić i poczekać na rozwój wypadków. Nic tylko całymi dniami bimbał i grał w te przeklęte karty jak, jak jakiś krasnolud twój do studia. Jasne, bo lepiej sterczeć pod świątynią Lebiody i modlić się ranki wieczory. Niewycięcznik, za ciebie też się modliłam, żebyś jarzmo hazardu zrzucił. No to marnie ci poszło. Widać bogowie też mieli dość tego jaskotu. A ty tu czego? To prywatna rozmowa. O co właściwie się kłócicie. Ty nie dwoja sprawa. Może będę mógł jakoś pomóc. Nie wiem, kim jesteś, ale ratuj mnie. Nie chcę przez wieczność leżeć obok tego bezbożnika. Zabierz go z mojej krypty. Ale o co tu właściwie chodzi? To moja krypta! Moja a ta raszplana nawet po śmierci. Nie chce się odczepić i mi kołci na głowie ciosa. Gdzie ja miałam oczy, jak za niego szłam? Tego bydlaka karciarza i szulera! Nawet własne dziecko byś w gwinta przegrał! To było raz, kurwa i to żarty! Ile razy mam ci powtarzać? A kto nasz cały majątek na posąg lebioty oddał? To był zbożny cel! Zbożny! Światłość naszego błogosławionego proroka odmieniłaby ten kraj hazardu i herezji. Skąd na miłość bogów mogłam wiedzieć, że to Szwindel? Bo cię ostrzegałem! jakieś pięćset razy! Cisza, uspokójcie się oboje. No dobra. To czyja jest właściwie ta krypta? Jak to czyja? Moja, rodzinna. To Korentin co ty, czytać nie umiesz? O tak, ale to za mój posag, wykupiona od bierzycieli. W tej sytuacji nie widzę innego wyjścia, niż przenieść jedno z was. Wtedy znowu będzie tu spokój. Tak, zabierz jego. Jeśli to zrobisz, ja powiem ci, gdzie ukryłam jego szczęśliwe karty do gwinta. Wiedziałem, że to ty. Nie, no trzymajcie mnie. I nie dość, że chcesz mnie wyrzucić z mojej własnej krypty, to jeszcze mu zapłacisz moimi kartami. Teraz mnie szlag trafi! Gdybym miał te karty na turnieju w Belhaven, to bym nadal żył! To przez ciebie, cholero jedna, mnie zacikali. O nie! Za twoje długi cię zabili, nie przeze mnie! Nie będziesz chyba słuchać tej starej dewotki. Wiem, gdzie schowała te karty. Sam ci je dam. <grym> Tylko ją stąd wynieś na miłość Lebiody. A, muszę się zastanowić. No dobrze. Jedno z nich trzeba przenieść. I nie, nie będziesz na pieniądze. Nie, nie, czekaj. Jeśli już musisz mnie gdzieś przenieść, niech to będzie chociaż jakieś ładne miejsce. Dla mnie bez różnicy. Więc gdzie? Proszę, zanieś mnie do grobu mojej matki. Znajdziesz go na starym cmentarzu, poza murami. To piękne miejsce, prawie nad samym jeziorem, w otoczeniu wyjątkowej flory. Mm, wyjątkowa flora? A konkretniej? Znajduje się pod rozłożystym kasztanowcem. Na nagrobku jest nazwisko mojej matki. Micheleon Rose. że też ja jej nie posłuchałam, jak mnie przed nim ostrzegała. No i gdzie ten grup? Margo mówiła, że stoi pod kasztanowcem. Misalam f i o Wyniosłem urnę z prochami Margot, jak chciałeś. Louis, jesteś? Mogłem się spodziewać, że mnie wystawi. No to pogadamy inaczej. błagam, odłóż mnie z powrotem. Tak, oszukałem cię. Nie wiem, gdzie są te. Coś wymyślę, czekaj. O, mam. Słuchaj, jest taki zbrojmistrz Trentin. Ugrałem go kiedyś w Gwinta, a że nie miał pieniędzy, obiecał mi piękny miecz ze swojej kolekcji. Nie zdążyłem już odebrać długu, ale jak mu powiesz, że przysyła cię Louis de Corentin. Zmarły Louis de Corentin. To w sumie może być problem. Ale gdyby... Czekaj, czekaj, czekaj! Mam! On jest przecież nałogowym hazardzistą. Żona go zmusiła do terapii i jest święcie przekonana, że Trentin kart nie tyka. Gdyby się przypadkiem dowiedziała, że on nadal gra w gwinta, miałby przejebane. Hmm. Dzięki. is Spotkanie. Dobrze, że jestem. Geraldzie z Rivi, pogrążenie. Jestem Twoim. Najlepsze żelazo w całym tu są. Tylko spójrz. Przychodzę od Luisa de Corentin, w sprawie miecza. A to dobre. De Corentin nie żyje. A ty mu brat czy swad? Louis nigdy o tobie nie wspominał. A mnie za to trochę opowiadał o tobie. Podobno kiedyś dużo grywałeś w gwinta, ale żona cię wyciągnęła ze szponów hazardu. Taka żona to skarb. A to kutas. Myślałem już, że nie mnie zostanie, skoro Louis wyciągnął kopyta, a teraz. No tak, ale czego innego się mogłem po nim spodziewać? Szlak by to jasny trafił. No dobra, nie twój, niech stracę, ale nie zostałem, mnie na lodzie, daj się odegrać. Może mała partyjka na pieniądze. No, co ty na to? A żona? Nie boisz się, że... No chyba żartujesz. Niby czego mam się bać? U mnie w domu baby nie mają nic do gadania. A poza tym wyjechała na parę dni do swojej siostry w Belhaven. To co? Gramy Nie dzięki. Nie ja mam ochoty na gwinta. No cóż, szkoda. To warto było spróbować. W każdym razie, gdybyś chciał kiedyś zagrać, to wiesz, gdzie mnie szukać. Jasne. Bywaj. Załatwione. Nie będzie więcej hałasów na cmentarzu. No, nareszcie wyśpię się we własnym łóżku. W Lisku też zrobiło się za głośno. Co za ludzie! Drą się jak opętani. Jeden ciągle tylko Odrin, Odrin, jak pomylony. No dobrze, a co to było tam na cmentarzu? Potwory, jak mówiliście? Nie. Kłótnie małżeńska. I to wszystko? A wrzeszczeli jak potępieńcy. O cóż, przykro mi, że kłopotaliście się dla takiej głupoty. Tu macie za fatygę. Dzięki. To wszyscy jesteście tacy za... No ale biodę.